Hejka, ja jestem Bazyl i bardzo serdecznie Was zapraszam na moją rutynę czesania włosów. Do czesania niezbędne są treserki, w końcu muszę mieć jakąś nagrodę. No i szczotka. To jest akurat Furminator, który sprawdza nam się najlepiej, ale do obu rzeczy będziecie mieli link w opisie. Zdejmujemy szelki i rozpoczynamy działanie. Trochę ze mnie tego leci, ale to wszystko, ponieważ to lato rozpoczęło się tak nagle, że ja nie zdążyłem zdjąć swojego zimowego futerka. Jest to bardzo przyjemny proces. Ciekawe, ile kłaczków zbierzemy na koniec. Daj znać w komentarzu. Przypominam również o subskrypcji tego kanału. Warto mnie obserwować, ponieważ dodaję bardzo ciekawe filmiki. Czas na nagrodę, moje ukochane treserki. Link do nich macie w opisie. Koniecznie napiszcie też w komentarzu, jakie filmiki byście chcieli zobaczyć na moim kanale. O, tutaj to się tego sypało. Normalnie jak śnieg. Hejo. Trochę na stojąco, nie chce mi się już leżeć. Zawsze fajnie szybko leci mi czas na tym czesaniu, na coś się zapatrzę i nawet nie wiem, kiedy już skończone. Jednak jeszcze trochę trzeba powyciągać tyle, ile się da.
O, i tutaj już końcowy etap. Jeszcze sam muszę się ogarnąć. I gotowe, piękny piesek gotowy na wybieg. Normalnie top model. Mam nadzieję, że wam się podobało. Love you, pa!